Mija kolejny dzień mojej podróży. Jestem już w Rumunii od północy. Miałem małe problemy z noclegiem, ponieważ okazało się, że nie ma tego, co sobie zaplanowałem. Nie ma tutaj pola namiotowego w okolicy już. Musiałem improwizować i udało się znaleźć taki motelik niedaleko dworca właśnie, gdzie są pokoje wieloosobowe, więc jakby mam gdzie spać w końcu, mogę się umyć w ciepłej wodzie, mam co jeść, więc jest ok. Jutro zwiedzanie Braszowa. Jest tu parę fajnych miejsc, które będę chciał Wam pokazać na pewno. I pojutrze lecimy dalej, mianowicie Bułgaria, Sofia. Znowu cały dzień w pociągu, znowu będzie intensywnie. Będę znowu w nocy przyjadę na miejsce, więc też pojawi się na pewno problem trochę noclegu, ale myślę, że po dzisiaj, po tutejszej akcji się uda zaradzić.
Twenty-four hours later.
My life's a bore, take away the moments. My life's a bore. Everything I thought I'd never have. I
Od dwóch dni jestem w Braszowie. Dzisiaj mam dzień zwiedzania. Poruszam się właśnie wzdłuż starych murów, które się tu znajdowały. Jeszcze za mną widać ich resztki. Braszów bardzo ładne miasto. Znajduje się na granicy z cywilizacją, się tak przynajmniej mówi. Jest tu ostatnia katedra, katedra chrześcijańska, nazywana Czarną Katedrą. Bardzo dużo, bardzo dużo zamków tu jest i, i murów właśnie. Dużo wzgórz, na których są zamki bądź jakieś warownie. Naprawdę jest, jest co zwiedzać, na co patrzeć. Niestety trzeba się wdrapywać na góry za każdym razem, kiedy się chce coś fajnego zobaczyć, ale już taki urok tego miasta.
Wspinam się właśnie na górę, e, która jest obok miasta, chyba największa. dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć metrów ma. I jestem na rozwidleniu drogi. Jak za mną zobaczycie, są drogowskazy. Ten prowadzi właśnie mnie. W sensie moją, pokazuje moją trasę. I ta trasa to jest to za mną. Zero ścieżki, zero niczego, same krzaki. No ale co? Idziemy, zobaczymy, co będzie.
A B C D! Up in the night again! With the Patrick Moore!
Właśnie spostrzegłem, że gdybym przeszedł się jakieś trzydzieści metrów dalej za ten znak, to bym miał piękną, właśnie taką jak za mną widzicie, szutrową drogę. Ale nie ma to jak się przedrzeć trochę przez kawałek krzaków. Jak to właściwie jest? Czy cukrzyk może sobie pojechać na wakacje, na jakąś wędrówkę, wyjść w góry, uprawiać sport? Przecież on ma zastrzyki, ma diety, systematyczność i te sprawy. Oczywiście, że może. No co to jest w ogóle za pytanie? Jakby no, my cukrzycy też mamy marzenia, też chcemy je spełniać. Jest to trochę utrudnione. Każda podróż, za granicę szczególnie, to są pewnego rodzaju zmiany żywieniowe. Kiedy cukrzyk jest ustawiony, bo się każdy, każda osoba chora na cukrzycę musi się odpowiednio ustawić, jeśli chodzi o żywienie, o zastrzyki, i się zmienia jej ten tryb. Tak jak no, załóżmy teraz ja. Ja jestem w podróży, moje posiłki zrobiły się nieregularne, jakby mam dużo więcej aktywności fizycznej i jedzenie jest inne, to jest bardzo, bardzo ważny aspekt, jest inne. Jest trochę gorsze dla cukrzyków, przynajmniej to takie chwilowe, które, które ja potrzebuję. E, dlatego jest trochę problemu. Jakby wiadomo jest to, że nie wszystko przyjdzie nam od razu. Nie od razu będziemy mogli wykonywać sport w takiej intensywności, jakiej wykonywaliśmy. Nie będziemy mogli jadać tak jak inni, bo jednak cukrzycy muszą się pilnować. Oczywiście nie mówię o wyjątkach. Jeśli chodzi, jakby jeśli dobrze się prowadzimy, to oczywiście zawsze możemy sobie zrobić wyjątek. Od czasu do czasu, nie za często, ale od czasu do czasu, żeby sobie zjeść coś innego, lepszego, bardziej niezdrowego, czy przykładowo jak jesteśmy właśnie na, na jakiejś wycieczce, czy coś, jakieś regionalne danie. No my też jesteśmy ludźmi i też powinniśmy korzystać z tego życia i nie być w żaden sposób ograniczeni. Więc to umówmy się, jakby moje zdanie jest takie, że Jeśli dobrze się prowadzisz, masz dobre te cukry, to od czasu do czasu jak najbardziej możesz sobie pozwolić na jakiegoś McDonalda, nie McDonalda, yy, spróbowanie jakiegoś regionalnego dania. No przecież trzeba korzystać z życia jednak. Cukrzyca to nie jest ograniczenie, które nas powinno związać i trzymać w ryzach i wymagać od nas tylko i wyłącznie systematycznego jedzenia, warzyw, chlebów dla diabetyków. Jakby no, nie o to w tym wszystkim chodzi. Oprócz tego, że mamy cukrzycę, mamy też życie, z którego musimy korzystać, z którego chcemy korzystać. Kiedy będziecie się kiedyś znajdować w towarzystwie jakiegoś cukrzyka i będziecie właśnie w podróży, gdzie będziecie mieć taki tryb życia bardziej, że będziecie zmieniać miejsce, dużo chodzić, będzie dużo nieregularnych rzeczy, to musicie być troszkę wyrozumiali dla niego, bo taki cukrzyk od razu się rozregulowuje. Jego cukry rosną, ma problemy z nimi i to jest sprawa naturalna przez zmianę środowiska, zmiany żywieniowe. Mogą, mogą się dziać wahania cukru, wahania nastroju przez to. Jakby to jest normalne, taki cukrzyk sobie z tym oczywiście poradzi, ale potrzebuje na to czasu.
Sie brennt alle Brücken nieder. Sie reißt alle Mauern ein. Sie fährt fort und kommt nie wieder. Für immer frei, für immer frei.
Wdrapałem się właśnie na szczyt tej góry. Moim celem był właśnie owy billboard, który za mną widzicie. To jest nazwa Brasov. Dlatego też to miasto nosi nazwę europejskiego Hollywood. Jest to bardzo ciekawa sprawa, bo według historii w tym właśnie miejscu Dracula powiesił pięćdziesiąt, pięćdziesiąt osób ponad właśnie za karę. Schodzę właśnie z góry w Braszowie. Pewnie wielu z Was może się zastanawiać, jak cukrzyk może wejść sobie na taką górę i z niej zejść bez problemu. Otóż nie do końca bez problemu. Jest parę rzeczy, o które trzeba zadbać, a mianowicie cukier. Skoro cukrzyca typu pierwszego polega na tym, że nie mamy swojej własnej insuliny we krwi i dostarczamy ją sztucznie, to jakby nie ma szans, żebyśmy wyłączyli jak w jakikolwiek sposób tą insulinę. Dlatego musimy po prostu jakby spożywać więcej cukru. Ale możemy się wcześniej ubezpieczyć i wziąć mniejszy zastrzyk. Możemy też pomyśleć o bazie mniejszej, tylko to każdy cukrzyk musi dobrać odpowiednio do siebie. Każdy organizm jest inny i jakby każdy organizm inaczej będzie reagował się. Wiąże się z tym ciekawa anegdotka, bo kiedy Wykryto mi dość wcześnie cukrzycę, to pojechałem krótko potem w góry właśnie z rodzicami. Wtedy jeszcze miałem trochę swojej insuliny, brałem zastrzyki normalnie i kiedy moja rodzina cała umierała za mną ze zmęczenia, to ja sobie jadłem batonika, brałem sobie mały zastrzyk i sru pod górkę. Jakby miałem dodatkowe paliwo. Teraz już tak tego nie odczuwam. Teraz jest bardziej, bardziej wahania są tego cukru i trzeba uważać, przez to, że jest całkowicie sztucznie dostarczona. Jak w ogóle dostarczyć tą większą ilość cukru do organizmu? Otóż cukrzyk bez, bez odpowiedniego zabezpieczenia się nie może w ogóle wyjść z domu. Potrzebuje na pewno coś na spadek. Mm, najlepsze na to jest sok zwykły, który ma około dziesięć gram cukru na, na sto mililitrów, bądź glukoza w żelu. To są dwa takie sztandary, które każdy cukrzyk powinien sobie wbić do głowy, że musi je mieć przy sobie zawsze. Nieważne, czy jest w domu, czy jest u kolegi, czy jest u znajomych, czy jest na imprezie. Zawsze powinien coś takiego mieć. I właśnie w taką wędrówkę trzeba takie coś zabrać ze sobą. Do tego można zabrać coś, jakąś kanapkę, żeby mieć jakiś węglowodan złożony, który nam trochę, na trochę dłużej podbije ten cukier, tylko że to wszystko jest podnoszone znacznie wolniej. Przez to trzeba odpowiednio o to zadbać wcześniejszymi zastrzykami. Nie można wziąć większych dawek insuliny, ponieważ po prostu ten cukier za wolno będzie nam się podnosić w stosunku do działania insuliny. Przez to jakby e, odpowiednie dobranie zastrzyków przed wędrówką, przed sportem e, i przed jakimkolwiek wysiłkiem fizycznym jest bardzo istotne, bo nieważne ile tego cukru będziemy dostarczać, jeśli mamy za dużo insuliny w organizmie, to się nam nie uda. Po prostu się nam nie uda. Jest tak duży przemiał tej energii, tej, tego cukru w organizmie podczas wysiłku fizycznego, jeśli my jeszcze dodamy mu tą insulinę, to się on tak mocno zwiększa, że nie jesteśmy w stanie wyrobić po prostu z ilością dostarczania cukru. Ja osobiście miałem dużo takich problemów właśnie, kiedy jeszcze grałem w piłkę, kiedy szedłem na trening. Brałem zastrzyk normalnie do posiłku, brałem ze sobą słodkie rzeczy, ale i tak ten cukier mi spadał. Jadłem bardzo dużą ilość cukru, ale jakby nie była ona wystarczająca, żeby brać czynny udział w całym treningu. Musiałem schodzić na dodatkowe pomiary, na dodatkowe właśnie spożywanie jakichkolwiek batonów, soków ogromnej ilości. Pół treningu spędzałem w ogóle na, w szatni właśnie jakby podnosząc cukier. Jakby. Więc jest to problematyczne, ale da się to. Właśnie trzeba się uczyć na swoich błędach. Ja się uczyłem. Teraz już mi wychodzi to coraz lepiej, nie jest jeszcze perfekcyjnie, ale jakby pracuję nad tym cały czas i dopracowuję. Każda sytuacja jest inna, każdy wysiłek jest inny, każdy jakby sport potrzebuje swojej ilości cukru, odpowiednio zmieszanego zastrzyku, więc każdy cukrzyk musi to wyczuć w swoim organizmie. No po prostu nikt za ciebie tego nie zrobi i trzeba nad tym popracować.
Nie wiem, czy słyszycie, ale mm, jestem na starówce i obok w budynku właśnie odbywa się tańce walca. Patrzyłem chwilę na to, przyglądałem się temu i wygląda to na to, że jakby przychodzą ludzie i tańczą ze sobą jakby. Leci muzyka i każdy bierze każdego, zmiana partnerów co chwilę jakby. Takie, takie trochę jolo. Ciekawe, ciekawa sprawa. Chwilę patrzyłem. Fajnie to wygląda.
En mundo de alegrías, entre el humo y copas de champán, hay una almita afligida que se esconde por llorar. Atraído por su pena, mi pañuelo lágrimas secó.